Rozwiążemy dzisiaj zadanie maturalne i sprawdzimy, czy rozumiesz, jakie są rodzaje wiązań międzyatomowych. Określimy istotę tych najważniejszych wiązań międzyatomowych, ustalimy, jak ustalić wiązanie, no i odpowiemy sobie, czym jest charakter wiązań, ponieważ bardzo często w ostatnich latach na maturach pojawia się w poleceniu wyznacz, określ charakter wiązań, niż określ, jakie mamy wiązanie. Jakie jest znaczenie słowa charakter wiązań? O tym na samym końcu. Przejdźmy do zadania maturalnego. Ustal i wpisz do tabeli, jaki rodzaj wiązania, kowalencyjne niespolaryzowane, kowalencyjne spolaryzowane, jonowe, występuje w wymienionych związkach. Ok, jak się zabrać do tego typu zadań? Widzimy, że nie musimy czytać informacji wprowadzającej, więc pewnie dotyczy ona poprzednich trzech zadań, albo chociaż jednego z nich, więc możemy od razu na podstawie zapisu cząsteczek. Musimy się tylko zastanowić, na podstawie czego możemy podjąć taką decyzję. No, rodzaj wiązań możemy określić na dwa sposoby. Poprzez właściwości tych wiązań, bądź poprzez różnicę elektroujemności. W tym przypadku skorzystamy z tablic chemicznych i sprawdzimy, jaka jest różnica elektroujemności. Weźmy pierwszy związek. Mamy węgiel, elektroujemność 2,5, mamy brom, elektroujemność 2,8. Przypominam Wam, że elektroujemność jest miarą zdolności odpychania się, nie, miarą zdolności przyciągania elektronów przez atom. Im wyższa elektroujemność, tym silniej dany atom przyciąga elektrony. Weźmy pierwszą cząsteczkę. Mamy C, BR4. Zobaczmy, jaka jest różnica elektroujemności. Delta E jest równa 2,8, czyli wyższa od bromu, odjąć 2,5 od węgla. Różnica elektrojemności to 0,3, co powoduje, że możemy wyciągnąć wniosek, że jest to wiązanie kowalencyjne niespolaryzowane. Niespolaryzowane. Kowalencyjne niespolaryzowane to są takie wiązania, gdy ta różnica elektrojemności zawiera się w przedziale od 0 do 0,4, ale o tym za chwilę napiszę. Na razie rozwiążmy zadanie tak, jak powinniśmy. Mamy CaBr2. CaBr2. Znowu zobaczmy, jaką elektrojemność ma wapń. Wapń ma 1,0, brom ma 2,8, czyli to dla nas oznacza, że różnica elektroujemności będzie równa 2,8 odjąć 1, czyli mamy 1,8. Różnica elektrojemności jest powyżej 1,7, więc mamy do czynienia z wiązaniem jonowym.
Ok, a jak to jest w przypadku ostatniego związku? Mamy związek HBr. Wodór ma elektroujemność równą 2,1, więc różnica elektroujemności będzie równa 2,8 odjąć 2,1. Mamy 0,7. Różnica klasyfikuje nam rodzaj wiązania jako wiązanie kowalencyjne spolaryzowane. Walencyjne. Trochę sobie obniżę. Spolaryzowane. Zadania z wiązań są stosunkowo łatwe. Przejdźmy do pierwszego, czyli do rodzaju wiązań. Jeżeli chodzi o rodzaje wiązań, to wiązania dzielimy na międzyatomowe i oddziaływania tak naprawdę bardziej niż wiązania międzycząsteczkowe. Jeżeli chodzi o wiązania międzyatomowe, to wyróżniamy wiązanie kowalencyjne czyste, kowalencyjne spolaryzowane, jonowe, koordynacyjne i metaliczne. Omówię pierwsze wiązania. Wiązanie metaliczne zostawię na inny odcinek, na przykład poświęcony zadaniom z kryształami. Istota wiązań kowalencyjnych. Przede wszystkim określamy po różnicy elektroujemności. Różnica elektroujemności musi się zawierać w przedziale od 0 do 0,4. Na czym polega? Polega na tym, że uwspólniona para elektronowa, a więc każdy z atomów musi uwspólnić parę elektronową. Zobaczmy na przykładzie wodoru. Jak wygląda to uwspólnianie pary elektronowej? Mamy atom wodoru i mamy drugi atom wodoru. Widzimy, że każdy atom wodoru w stanie podstawowym ma po jednym elektronie walencyjnym i dąży do konfiguracji helu, czyli potrzebuje mieć jeszcze jeden elektron w swoim arsenale. Czyli wodór 1 jako kropeczka daje swój elektron, może nawet zwiększymy tą kropeczkę, i drugi atom wodoru daje swój elektron, czyli na przykład zróbmy go X-em. Jak możecie zauważyć, elektrony te należą teraz, te dwa elektrony należą do orbitalu S atomu wodoru i należą do orbitalu S drugiego atomu wodoru, czyli w rzeczywistości każdy z nich osiągnął dublet. Zobaczmy, gdzie leży wiązanie. Wiązanie leży dokładnie w środku odległości pomiędzy dwoma atomami, czyli uwspólniona para elektronowa leży w środku odległości. Jeżeli myślę o wiązaniu kowalencyjnym spolaryzowanym, to przede wszystkim mamy już różnicę elektroujemności w przedziale zamkniętym od 0,4 do 1,7, a uwspólniona para elektronowa leży bliżej atomu o wyższej elektroujemności. Powinno mieć to dla Ciebie sens, ponieważ im wyższa elektroujemność, tym silniej dany atom przyciąga elektrony. Zobaczmy, jak to jest w przypadku HCl. Mamy atom wodoru i mamy atom chloru. Atom chloru ma swoich elektronów 7.
Atom wodoru ma jeden elektron, czyli chciałby uwspólnić jeden elektron do dubletu, natomiast atom chloru chciałby jeden elektron uwspólnić, żeby osiągnąć oktet. No i stanie się tak, że atom chloru da sobie jeden elektron do wiązania, atom wodoru da jeden elektron do wiązania. Narysujemy znowu atom wodoru jako kropeczkę. Widać już jednoznacznie, że mamy do czynienia z uwspólnieniem pary elektronowej, czyli ta para elektronowa zalicza się do elektronów zarówno chloru, jak i wodoru. Widzimy też, że gdzieś w tym miejscu, powiedzmy, przebiega nam środek odległości między dwoma wiązaniami, więc ta para elektronowa musi być przesunięta w stronę bardziej elektroujemnego atomu chloru. No i mamy wiązanie jonowe. Wiązanie jonowe polega na przyciąganiu elektrostatycznym kationu i anionu. Dlaczego? Zobacz, różnica elektroujemności jest większa lub równa 1,7, czyli jeden z atomów tworzących to wiązanie jest bardzo silny, czyli zabiera elektron od drugiego atomu. Co się dzieje w tej konsekwencji? Zobaczmy. Spotyka się atom sodu, który ma jeden elektron, z atomem chloru. Atom chloru posiada elektronów 7. Następuje przeskok, następuje zabranie elektronu. Żeby Ci to zobrazować, proponuję mem. Ja bardzo lubię ten mem. Jest on w dosyć słabej jakości, ale widać istotę wiązania, albo coś bliższe naszym czasom, czyli mamy dokładnie pokazaną tą siłę, widać tą brutalność. Bardziej elektrojemny atom zabiera elektron od mniej elektroujemnego atomu. Czyli w ten sposób na tym schemacie widzimy, jak powstaje wiązanie jonowe. Czyli atom sodu staje się tak naprawdę kationem, a atom chloru staje się anionem, czyli zostaje obdarzony ładunkiem ujemnym. Czasem mnie pytacie, co to znaczy, że coś jest kationem, coś jest anionem, albo nie do końca tego rozumiecie, bo na papierze widać tak, jakby to była liniowa zależność. Otóż to nie jest liniowa zależność. Kation sodu jest kulą, która w każdą stronę emituje ładunek dodatni. To samo jest w przypadku anionu chloru. To jest taka kula, która w każdą stronę w przestrzeń emituje ładunek 1 minus. I wytwarza się przyciąganie elektrostatyczne, czyli mamy trwałe ładunki. W wiązaniu powyżej, które przed chwilą omawialiśmy, zapiszemy je może jako wzorem elektronowym kreskowym.
Na środku zaznaczymy sobie kreseczkę mówiącą nam o tym, że para elektronowa jest przesunięta w stronę atomu chloru. Zobaczcie, co się dzieje w wyniku tego. Jeżeli ta para elektronowa się przesuwa, to możemy powiedzieć, że wokół jądra wodoru gromadzi się częściowo dodatni ładunek, a wokół jądra chloru gromadzi się częściowo ujemny ładunek przez tą parę elektronową, która, tak jak wyżej widać, jest przesunięta bliżej atomu chloru. Mamy częściowo ujemny, częściowo dodatni ładunek. Tak? Tylko to są częściowe ładunki, więc oddziaływania elektrostatyczne będą dużo słabsze pomiędzy takimi cząsteczkami niż pomiędzy atomami w sieci krystalicznej, ponieważ tutaj mamy pełne ładunki dodatnie i ujemne. Istota wiązania koordynacyjnego. No przede wszystkim pamiętajcie, że możemy przypisać jakąś różnicę elektroujemności. Najczęściej jest ona zbliżona do elektroujemności wiązania kowalencyjnego spolaryzowanego, ale nie wyznaczamy jej po różnicy elektroujemności, dlatego u mnie macie ją przekreśloną. Na czym polega? Wiązanie koordynacyjne polega na tym, że uwspólniona para elektronów pochodzi tylko od jednego atomu. Zobaczmy, jak powstaje kation amonowy. Żeby mógł powstać kation amonowy, musi dojść do takiej oto sytuacji. Musi się spotkać amoniak, który azot ma już oktet elektronowy, bo do atomu azotu należą 2, 4, 6, 8 elektronów, z kationem wodoru. Kation wodoru jest drobiną, która posiada lukę elektronową, czyli oddał swój jeden elektron, który miał i teraz nie ma żadnego elektronu, dlatego przeważa ładunek z jądra 1+. W wyniku tego może powstać wiązanie koordynacyjne, czyli jest to wiązanie, którym ta para elektronowa od atomu azotu zostaje uwspólniona z kationem wodoru. Konsekwencja tego jest, zaraz ją sobie narysujemy. Tu mamy te poprzednie atomy wodoru, które sobie były i tutaj możemy narysować wiązanie koordynacyjne do atomu wodoru. W efekcie co otrzymujemy? Otrzymujemy kation dodatnio naładowany, czyli cała cząsteczka, czyli ładunek dodatni z wodoru przeszedł na całą cząsteczkę. Cała cząsteczka się stała taką kulą naładowaną w każdą stronę jednym dodatnim ładunkiem. Co jeszcze się stało? Zobaczcie. Różnica elektroujemności pomiędzy atomem wodoru i atomem azotu w każdym miejscu wynosi tyle samo. Tak? Wiemy tylko, że wiązanie koordynacyjne powstało tutaj. Tak? Tylko jeżeli My sobie to tylko tak rysujemy. Gdybyśmy w rzeczywistości popatrzyli na cząsteczkę kationu amonu, my nie jesteśmy w stanie rozróżnić tych wiązań między sobą, ponieważ one niczym się nie różnią. Różnią się procesem powstawania, ale gdy już powstaną, nie różnią się niczym. Czyli mogę nawet powiedzieć, że wszystkie atomy wodoru w tej cząsteczce kationu amonu są równocenne. Ok, i tak podsumowując, ustalanie wiązań. Jeszcze raz. Możemy ustalać wiązania na podstawie różnicy elektroujemności. Tu macie jeszcze raz zebrane zakresy dla wiązania kowalencyjnego czystego, kowalencyjnego spolaryzowanego i jonowego oraz możemy po charakterystyce wiązań. Ten odcinek ma być krótki, więc nie będę się długo rozwodził. Myślę, że przy kryształach trochę więcej powiem, ale zwróćcie uwagę, czytając w podręczniku. Temperatura wrzenia, temperatura topnienia, rozpuszczalność, przewodzenie prądu w stanie stałym, w stanie stopionym bądź po rozpuszczeniu, bo to są cechy charakterystyczne, po których możemy rozróżnić wiązania i określić charakter wiązań. To może się trafić w tekście wprowadzającym, może być jakaś tabelka na maturze. Warto zwracać uwagę, a wiem doskonale z praktyki, że nikt nie lubi z podręczników czytać teorii. Natomiast w tym przypadku warto, jeśli Twoje materiały do nauki chemii, do matury są wybrakowane, nie ma w nich właśnie tych informacji, to wróć koniecznie do podręcznika, poszukaj i uzupełnij te informacje. Ok. Na koniec, na deser chciałbym poruszyć taki temat, czemu określamy charakter wiązania. No bo w obecnych arkuszach maturalnych z nowej podstawy mamy w poleceniach prośbę o określenie charakteru wiązania. Co to znaczy, że określamy? No to jest bardzo dokładne opowiedzenie, bo gdybyśmy sobie wzięli jakieś wiązanie, weźmy na przykład takie, które najczęściej nam się trafi, czyli wiązanie pomiędzy atomem wodoru a atomem tlenu. Jak sobie popatrzymy na różnicę elektroujemności, to tlen ma 3,5, wodór ma 2,1, czyli mamy 0,9 i 0,5, 1,4, czyli wiązanie kowalencyjne spolaryzowane, tak? Tak możemy definitywnie powiedzieć, że jest to wiązanie kowalencyjne spolaryzowane. Ok, ale w rzeczywistości jest to też wiązanie kowalencyjne. Tylko jest ono w dużym, mniejszym stopniu niż wiązanie kowalencyjne spolaryzowane.
Oczywiście jest to też wiązanie jonowe, tylko w mniejszym stopniu niż wiązanie kowalencyjne spolaryzowane. Czyli można powiedzieć, że w takim zwykłym wiązaniu pomiędzy atomem wodoru i atomem tlenu wyróżniamy tak naprawdę udział wszystkich trzech wiązań. Tylko wiązanie kowalencyjne jest w bardzo małym stopniu, w dużo większym stopniu jest wiązanie kowalencyjne spolaryzowane, które jest jeszcze w większym stopniu niż wiązanie jonowe, chociaż pewien stopień wiązania jonowego tutaj występuje, no bo mamy do czynienia z przesunięciem pary elektronowej w stronę atomu tlenu, a więc na atomie tlenu gromadzą nam się częściowo ujemny, na atomie wodoru częściowo dodatni ładunek, co już jest pewną drogą do osiągnięcia wiązania jonowego. Czyli dlaczego określamy charakter wiązania? Ponieważ w danym wiązaniu możemy przypisać każdy charakter praktycznie wiązania. Więc któryś z nich przeważa. Dlatego określamy ten dominujący charakter wiązania. Ok, reasumując. Wyróżniamy rodzaje wiązań międzyatomowych i oddziaływania międzycząsteczkowe. W wiązaniach międzyatomowych mamy wiązanie kowalencyjne czyste, kowalencyjne spolaryzowane, jonowe, koordynacyjne i metaliczne. Aby określić istotę wiązania, należy coś o nim wiedzieć, czyli wiedzieć, że kowalencyjne czyste i kowalencyjne spolaryzowane polega na uwspólnianiu pary elektronowej, czyli każdy z atomów tworzących to wiązanie daje po jednym elektronie minimum. I tak uwspólniona para może leżeć albo w środku odległości, albo być przesunięta do bardziej elektroujemnego atomu, co się wiąże z pojawieniem się częściowych ładunków dodatnich, częściowych ładunków ujemnych. Jeśli chodzi o wiązanie jonowe, tam mamy brutalne zabranie elektronu, czyli mówimy o przeskoku elektronu z mniej elektroujemnego na bardziej elektroujemny pierwiastek. Jeśli chodzi o ustalanie wiązań, to tutaj mamy dwie trajektorie myślenia. Albo myślimy o różnicy elektroujemności, albo myślimy o cechach charakterystycznych wiązań, jak temperatura topnienia, temperatura wrzenia, przewodnictwo prądu, rozpuszczalność. I na koniec charakter wiązań. Charakter wiązań to jest sytuacja taka, że w danym wiązaniu mogą mieć udział wszystkie rodzaje wiązań, czyli może być zarówno wiązanie kowalencyjne czyste, kowalencyjne spolaryzowane i jonowe, ale któreś z tych wiązań przeważa. I naszym zadaniem na maturze, jeżeli będzie w poleceniu określ charakter wiązań, jest określenie dominującego charakteru wiązań.
Ok, ja sobie to zapiszę, żeby przygotować jeszcze posty na media społecznościowe. Jeżeli chcesz rozwiązać więcej zadań maturalnych i przygotować się, zapraszam Cię do aplikacji. Wybierz sobie dział wiązania i oddziaływania. Wybierz sobie poddział wiązania chemiczne, międzyatomowe. Widać, że mamy troszeczkę tych zadań w tym dziale. Ja sobie kliknę jako nierozwiązane. Ja w nierozwiązanych mam 30 zadań. Mamy zadania z nowej podstawy, ze zbioru CKE. W ogóle zbiór CKE bardzo Wam polecam, bo oprócz zadania, oprócz odpowiedzi pod jednym kliknięciem, macie też dostępne podpowiedzi, które często bardzo są, no może inaczej, które często są bardzo wartościowe i dają Wam dużo informacji, poszerzają Wasze spojrzenie. Warto, warto, warto czytać te podpowiedzi i poświęcać ten czas. Jeśli nie macie czasu, chcecie szybciej coś rozwiązać, możecie sobie wyfiltrować zadania po czasownikach operacyjnych. No i przede wszystkim pamiętajcie, że to zadanie, które zrobicie, możecie oznaczyć. Ja już miałem je w zadaniach do wyjaśnienia, więc zmieniam oznaczenie. Uważam, że to jest łatwe zadanie. Zobaczcie, co się stało. 0 zadań do wyjaśnienia, jedno łatwe i 30, które czeka na mnie, żebym mógł przetrenować te umiejętności, o których poruszyłem w tym zadaniu. Liczę, że po wysłuchaniu tego odcinka rozszerzy się Twoje spojrzenie na chemię. Tymczasem słuchaj, wdrażaj i rozwiązuj zadania w aplikacji. Ja trzymam za Ciebie kciuki.